Ja jestem Damianek Yty, a w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie paczkę 8.5 plus razy 10, a później może zagramy sobie jakiś meczyk. Dobrze, więc przejdźmy już do robienia SBC. Dobra, więc wchodzimy. Ja już sobie tutaj ustawiłem skład. Taki. Dobra, przepalamy. Okej. Ostatnio mi ta paczka mega oddała, bo był Abedi Pele 9.8. Zaraz zresztą pokażę wam mój składzik. Dobra, więc otwieramy. Jaki to będzie traf? Jest to Francuz SN Nkunku. Jest dobrze. Jest dobrze całkiem. Mógł to być Benzema, no ale jest dobrze. Dobra. Tutaj jeszcze Alisson. Może nie ma tu karty, którą ja bym mógł zagrać, tak szczerze. Ale jest dużo wysokich ocen pod przypały, więc na pewno paczka się mocno opłaciła. Jest jeszcze ten Hazard 9.6 jako duplikat, więc też go sobie na coś przepalimy. Szkoda tylko, że nie ma nic do składu. No ale oceny są dobre. Dobra, więc zamienimy sobie Hazarda, bo ten ma styl gry. Bo tam czasami z ławki sobie wchodzi. I musimy na coś go przepalić. Dobra, więc na pewno wejdziemy sobie w Futties. Nie wiem, nie będę chyba zawodników robił, bo mi się nie przydadzą. Pomimo że ten Lacroix albo na przykład Antony wyglądają fajnie. Albo ten Plea, on wygląda jak totalny rzeźnik normalnie. Dobra. Co możemy sobie zrobić? Dobra, może nie coś drogiego teraz. Taki pik 8-6 można zrobić. Futties. Dobra, to ja wolę już zrobić sobie ten pik 8-6, bo nie będę musiał tu za wiele kart przepalić, bo chcę sobie zostawić na razie trochę tych kart pod przepałkę. Dobra, Hazard. Napastnik to niech będzie Gabriel Jesus. I zbudujmy po prostu skład złoty rosnąco. Czy to wystarczy?
A, nie ma wszystkich zawodników, ok. Dobra, tutaj Soler, Al Somach i na przykład Balde. Jest 8-1, ok. Dobra, trzeba tu co nieco zmienić w tym składzie. Dobra. Czekajcie, bo tu ocenki brakuje. Dobra. Jeden wysoki overall jeszcze. Znaczy, no, jedna po prostu karta taka z wyższym overallem. To możemy sprawdzić sobie 8 piątkę i tutaj 8 siódemkę. Wiadomo, zwykłe karty, bo szkoda totsów przepalać. Tu. Ok. Di Maria da. A czy Schmeichel da? Nie da. Ok, dobra, więc 8 7 tego Dagbe, ale może jest tańszy. Nie. Dobra, czyli kupimy sobie Dagbe. Dobra. Teraz dajemy go tu i tu. I mamy przepalony składzik. Jeszcze mnie wywaliło z FIFA przy okazji. Ale dobra. Ustawiliśmy odpowiednio składzik. Kurde, przydałyby się złote paczki.
Dobra, więc jakie.
Udało mi się oddać ten składzik i mam tego pika. Bierzemy Hazarda, a pika otwieramy. Jest Alaba, ok. No, pod przepałkę całkiem nieźle. Chyba że, czekajcie. Jakby tak zrobić... Bo ja mam teraz tyle piłkarzy z Realu Madryt, za niedługo będę mieć chyba Casemiro za te zadania, że ja tak naprawdę... Czekajcie, nie ten skład. Bo to musi być ten brazylijski skład. To zaraz go sobie zrobimy. Ale najpierw pokażę wam mój główny Co? Czekajcie, bo muszę go znaleźć. Czekajcie, to był ten składzik. To jest mój skład, tak się on prezentuje. Dobra. I kto tu jest nowy? Nowy jest Nkunku, Alisson, I tam Alaba i paru innych zawodników. No, Nkunku tak naprawdę mógłbym grać. Na spokojnie mogę grać Nkunku. A może będziemy grać sobie Nkunku. On kosztuje 40k. No, ale w sumie to nie jest... Ta cena tak trochę okłamuje w rzeczywistości, jaki dobry jest piłkarz, bo taki Adama Traore na przykład w samej grze jest totalnym szefem. Normalnie. Takie bramy strzela. Patrzcie. Mi chodziło o to, że jak tu byłby Casemiro, to to mógłby być Alaba. To byłaby opcja, żeby grać z Casemiro w składzie. Ale nie wiem, czy to ma sens, bo Chiellini jest totalnym szefem w obronie. Ale by w końcu ktoś zastąpił tego Fabinho, który ma już 145 meczy, ale dalej mi się gra nim dobrze. Okej. W jakich klubach grał? Aha, dobra. Najdłużej w Juventusie. No w sumie to wiedziałem. Okej, możemy sobie zamienić tych wypożyczonych. Jak mam takie overale. A co, ocena spadnie, jak dam ten? Żeby tak nie podwyższać wypożyczonymi oceny. Spadnie, jak dam Alabę? Nie. Utrzymuje się ocena. Patrzcie, nie no, to mam ławę zarąbistą normalnie. Mitrović, Alaba, Alisson, Adama Traore, Nkunku, Hazard, Cole. No, mi się wydaje, że jak na razie to tutaj Adama Traore najlepszy zmiennik. Chociaż Nkunku może będzie grał nawet w głównym składzie, bo byłby na 10. Mane wtedy traci. Ale zobaczymy.
And when you're alone, do you say my name? Or you say her name? Yeah. My love, it grows with the memories like a symphony. And you and I, we got history, yeah. Wherever love goes, there is also tragedy. When we're in too deep, and you and I, we got history, yeah.
Crack it.
Night is cold, but your heart's colder. I will wait for you.
The glitch in your eyes pulled me under, but I will wait for you. There's nothing left for me to do than run and act myself a fool. No point in trusting anyone. Your eyes of diamonds keep me up. Never thought that it could be this rough. No point in trusting anyone.
The night is cold, but your heart's colder. I will wait for you. The bitch in your arms pull me under, but I will wait for you.
There's nothing left for me to do than run and act myself a fool. No point in trusting anyone. Your eyes of diamonds keep me up. Never thought that it could be this rough. No point in trusting anyone.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Clear sky. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view.
You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Clear sky. Where am I?